O, cześć, witajcie. W tym odcinku zajmiemy się Otetiani. Nie umiem tego wymawiać, ale tam się będziemy teraz znajdować za pięć czy cztery, o, nawet szybciej. Ha? No. Więc tak się sprawy mają. Byłem grzecznym dzieckiem. Mikołaj był... Właściwie to już nie jestem dzieckiem, a to nie jest materiał dla dzieci. A ci panowie zaraz będą
Voyons le contenu de ça. Mon Dieu, il n'a plus sa tête. Allez, ne vous laissez pas distancer.
leżeć. No. I leżeć.
We're ready and willing to do some good work, kind sir.
Oczywiście tak. Dobra robota nie jest zła. Przyjmij. Stoję sobie w świetle poświaty. O, super. Muszę iść tam, żeby synchronizować punkt widokowy. A żeby tego dokonać...
Pour l'instant, travail.
Szybkie cięcie. Witam po przerwie. Jesteśmy na... Gdzie jesteśmy? A, tutaj. Na punkt, punkcie synchronizacji, tak, widokowym. Można zaraz go odpalić. Skacz. To jest twoja powinność. O, cześć. Nie ma mnie. Jednak jestem. He. E. A ciebie ta strzała. Znaczy, mam go na strzała. Jego, nie siebie. Chyba. Da się zabić siebie? Nie da się. Ha. I nagle mapka się zrobiła o wiele większa, ponieważ muszę sobie... Jak tam wleźć? A. Albo nie. Co ja robię? Idę po skrzynkę, tak. To jest bardzo dobry pomysł. Otworzę ją. I raz kolejny zdobędę z niej pieniążki. A, tak się wchodziło. Okej. Okay. E.
Au. Szaj, ty wariacie, ty umiesz kurde skakać jak jakiś leon zawodowiec. A tam nie wskoczysz, nie? A. Jak tam wleść? A. Nieważne. No nie, tam jest miś. Miś nie był dzisiaj bardzo grzeczny. Że na górze. Znowu? Sam już wiem, gdzie mam iść. Więc cięcie. Wlazłem w jakąś dziurę. I nie wiem, gdzie jestem. Kurde, nie wiem, co robić. Bym rzecz, że się zgubiłem. A. Jednak nie. Tam się skakało, dobra. A bo już ja tu byłem. Na Xboxie. No pamiętam, że zdobywałem te schematy. Czy olej może być elitarny? Taka dywersja twórcza. Czy ja na pewno powinienem tu płynąć? Tak, zdecydowanie. No, na górze. Dobrze. Znów się odcinek przedłuży. Jeszcze pragnę nakreślić, że były cięcia. Ach, ależ on zgrabnie skacze. Normalnie jak sarenka. Więc tylko patrzeć. Słyszycie to? Wąż? Nie ma węża. No. Idź tam, no.
Wezmę. I wezmę i przeszukam. A tu skoczę. I przeżyję. No. Ciekawe, no bardzo. Niektórym to nawet kwiatuszki przeszkadzają, żeby gdzieś wleźć. Jedyny minus gry sprzed sześciu lat. Nie, to muszę iść. Przez jaskinię do celu, no patrzcie, no. Tam jest indiański słup. Możesz mordę. Yy. Spore to to bydle. E, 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 e. Gdzie jest to? A, tutaj, dobra. Ja chciałem najpierw to zrobić. O, no i z głowy. Tak, woda. Otetiani. A, początek, dobra. Nieważne. O, nic nie zostało z ciebie. Indiański słup. Interakcja. Nie, to na górze najpierw. Hmm. Bią. Ach, te efekty, aż się normalnie zdziwiłem. Pieszo.
O, i teraz nasze ulubione. Tylko chłopie traf. Uuu. Idealnie. Co teraz? A, a fajnie. To tamto, co na początku pominąłem. Cięcie. Jesteśmy w domu. Halo. Dotarliśmy do celu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. No weź tu wleź, normalnie. A nie krzywo. Jump. Jej, skończyliśmy. Wiecie, co to oznacza? O, no to cóż. W tej chwili dziękuję wam za oglądanie. No i zapraszam na następne materiały. Pa, pa!